Przejdźmy tymczasem do Check-in i Piotra Matysiaka, który skończył Wydział Operatorski Łódzkiej Filmówki. Myślę, że to bardzo mocno czuć w tym filmie, który, jeśli się nie mylę, został stworzony w jednym ujęciu, tak?
Wszystko prawda.
Chciałem zapytać, to by były warsztaty, tak? Master Shot. Natomiast tworząc ten film, na ile inspirowałeś się takimi filmami chociażby jak Rosyjska Arka, Sokurowa, czy Wiktoria Schippera, która ostatnio też gościła w naszych kinach, czyli tych filmach, gdzie najważniejszy jest właśnie ten aspekt techniczny, czyli żeby stworzyć świat tak naprawdę oddzielny w jednym ujęciu bez montażu tutaj. Mimo że siedzi koło mnie montażysta, to chciałem cię zapytać, skąd ten pomysł, jak ważny jest dla ciebie ten rodzaj pracy?
To znaczy prawda jest taka, że jak gdyby myślałem trochę w innym kierunku, to znaczy historia na dobrą sprawę pojawiła się w tym opowiadaniu na samym końcu i to, co mi przyświecało w zasadzie od samego początku, to to, aby spróbować stworzyć pewną historię, z którą chcemy wyjść, a nie możemy, bo to trwa i trwa. Na dobrą sprawę to był impuls, bo przeczytałem jakiś artykuł, już nie pomnę w jakiej gazecie, na temat handlu żywym towarem i to chyba gdzieś tam mnie uruchomiło, żebym chciał stworzyć nieprzyjemny film o takiej sytuacji. Gdzieś tam, wiadomo, na ten temat filmów powstało już gro. Wiele jest bardzo takich teledyskowo sympatyczno-akcyjnych, natomiast chciałem stworzyć coś inaczej w tej materii, brudziej.
No ale nie miałeś chyba wyboru, jeżeli to były warsztaty, żeby zrobić tutaj powiedzmy jakieś cięcie. Musiało to być
Tak, absolutnie. Znaczy to był jakby pierwszy taki nakaz od profesora Zielińskiego i profesora Wichłacza, że absolutnie ma być to jedno ujęcie. Do tej pory były to ujęcia, co prawda tam po 30-40 sekund, czasami trochę dłużej. Natomiast po mojej dość, po moich mocnych namowach udało się namówić, aby spróbować zrobić film, choćby krótki, ale jednak jakąś tam opowieść trochę bardziej skomplikowaną.
To który dubel w takim razie okazał się tym ostatecznym, który oglądaliśmy przed chwilą na ekranie?
No, jakbym bronił tajemnicy, to bym powiedział, że 13.
Może być tak? <laughs>
Możemy przyjąć, że tak. No dobrze, to przejdźmy jeszcze tutaj do montażysty. Chciałem cię, Piotrze, zapytać o to, jaka była twoja rola w powstawaniu filmu Żelazne Alibi. Czy dołączyłeś już, rozumiem, na samym końcu, tak? Czy miałeś wpływ także na powstawanie tego filmu przed tym, jak dostałeś materiał na swój stół montażowy, tudzież komputer raczej?
Tak, komputer. No na szczęście to jest ten przypadek, kiedy towarzyszyłem od początku, czyli w zasadzie przed zdjęciami. Nawet byłem na wycieczce w tym więzieniu, żeby się jakoś oswoić z tym klimatem, który tam panuje. Więc to wyglądało w ten sposób, że Martin miał jakiś pomysł na film i potrzebował zrobić casting. I on do tego więzienia poszedł. Oczywiście to była ciężka praca z jego strony, bo to wymagało oczywiście dania czegoś od siebie również, czyli przeprowadzenia powiedzmy jakichś tam warsztatów i podczas tego castingu zauważył, że zauważyliśmy, bo te materiały cały czas schodziły, że coś w tym jest fajnego, że może w ten sposób trzeba ten film opowiedzieć. Nie chcę tutaj jakoś mówić, na ile w tym jest moja decyzja, bo pewnie to po prostu przyszło, ale to tak wyglądało, że gdzieś tam od początku, czyli preprodukcja.
Czyli czujesz się w dużej mierze autorem tego filmu, podpisujesz się pod nim dwoma rękami.
Tak, dwoma.
Jeżeli ktoś tutaj będzie atakował go, do czego zachęcamy, ale także do pozytywnych opinii, to w takim razie będziesz musiał go bronić. Tymczasem przejdźmy do początku, czyli Hycel. Jest z nami Janusz już drugi rok z rzędu, z psem zresztą, i Ola Cywka, która była asystentką reżyserki i także scenarzystka była kobietą. Więc chciałem cię, Januszu, zapytać, jak odnalazłeś się w tym kobiecym świecie, bo to film jednak z gruntu kobiecy.
Kobiety są świetne. Świetnie się z nimi pracuje. Lubię kobiety. Psy, jak widać, też. Od początku ten film dosyć długo powstawał, ponieważ ja pierwszy raz z Darią się spotkałem bodajże z 2 albo 3 lata przed produkcją filmu. Potem ona długo się jeszcze musiała tam zbierać środki, jakby ten film powstawał i tworzył się też na bazie scenariusza i jakby finansowania tego filmu. Szczęśliwie doszło do realizacji.
Czyli tutaj moc kobiet zadecydowała o tym, że zrobiliśmy ten projekt i wam muszę powiedzieć, że po raz pierwszy, kiedy oglądałem ten film, kiedy Daria go przywiozła, oglądaliśmy go u mnie w domu, ten film mi się podobał. <laughs> Szczerość za szczerość jest, prawda? Nie, bo mówię dlatego, bo nie wszystkie rzeczy, w których występuję, mi się podobają. Żeby to było jasne.
No ale jesteś sam miłośnikiem zwierząt, tak? Czy to miało wpływ na to, że ten film ci się spodobał, ten wymiar ideologiczny, bo to jednak jest jakaś historia dla mnie, może też Ola coś doda na ten temat, o swego rodzaju nawróceniu, tak? Czyli człowiek, który no na szczęście nie morduje, chociaż, ale porywa psy, no nagle staje się takim wybawicielem i dokonuje tego aktu uwolnienia. Czy jakieś twoje osobiste doświadczenia byłeś w stanie tutaj przelać na tę rolę?
Myślę, że jakby psy są tylko pretekstem, bo to jest dosyć uniwersalna historia. Mamy bohatera, który jest w pewnej stagnacji, który żyje, jest, można wywnioskować, że jest jakby usatysfakcjonowany tym życiem, w którym się nic nie dzieje. Nagle na jego drodze coś pojawia się pies, który jakby totalnie, tak jak powiedziałeś, zmienia jego życie. Też byłem w takich jakby historiach, które były... Wydawało się, że mam od czasu do czasu pracę, że mam co włożyć do garnka, że jestem w stanie pomóc synowi na studiach, ale brakowało mi jakiegoś takiego wewnętrznego szczęścia. Ten film jest właśnie o tym. No, mogłem czerpać, myślę, że każdy człowiek mógłby teraz na to pytanie odpowiedzieć, ponieważ co jakiś czas zdarzają nam się takie spotkania, które mogą odmienić nasze życie. Jeżeli my naprawdę bardzo nie chcemy tego życia jakby odmienić, to go nie odmienimy. Ale w tym wypadku mój bohater, okazało się, że to była tylko jakaś taka powłoka, brakowało mu takiego impulsu. Może to można tak przyrównać może trochę do takiej kuli bilardowej na stole, przy którym nie ma nikogo, nic się nie dzieje. Nagle ktoś dokonuje jednego uderzenia i pojawia się kula, która w tą kulę uderza. To jest On dostaje pewną energię i tą energię może wykorzysta, może nie wykorzysta. To zakończenie tego filmu jest w pewnym sensie otwarte. Ale na takie jakby spotkania też składa się życie. I co chwilę, tak jak kiedyś Fellini pisał w swoich pamiętnikach, mówi, że życie co chwilę daje nam jakiś taki pewien impuls, tylko że my przygnieceni przez jakby cywilizację, zabiegani, nie zawsze jakby te sygnały widzimy i że czasami gdybyśmy tylko troszeczkę jakby uwagi poświęcili i zauważyli, to możemy uzyskać pewną taką energię, która nam nada pewien taki kinetyczny impuls. No, mój bohater miał sytuację, Państwo zapewne oglądali film, więc ja nie będę opowiadał teraz o tym, ale skorzystał z tej okazji. I tyle. Może Ola byś chciała coś dodać.
No i tak nie za bardzo nawet wiem, co mam teraz powiedzieć.
Coś od siebie.
<laughs> Ciągłość myśli to już ten. Od siebie mogę powiedzieć tylko tyle, troszeczkę odbiegnę może od tematu, że moja rola przy tym filmie była, pełniłam wiele funkcji, bo powiedziałeś, że byłam asystentką, ale ja mam to szczęście tak naprawdę, że ja pracowałam z Darią przy tym filmie dużo, dużo, dużo wcześniej, czyli na dobrą sprawę teraz już będzie chyba 5 lat już minie, więc widziałam, jak ten film się zmieniał i podejście Darii do tego filmu się zmieniało, bo tak jak Janusz powiedział wcześniej, po tym okresie zdjęć próbnych Daria bardzo musiała walczyć oczywiście o pieniądze i o finansowanie tego filmu, które jest niezależne. I myślę, że zresztą de facto Daria dzisiaj nie jest z nami, bo jest w Palm Springs, do którego poleciała wczoraj, również z Hyclem, który dostał się tam do konkursu. I wydaje mi się, że taki zapał, jej siła jest ogromna i każdego z nas zaraziła chyba tą siłą i tą wiarą w ten film. A wracając do tematu psów <laughs> i głównego bohatera, Właściwie nie wiem, co mam za bardzo powiedzieć, oprócz tego, że mam psa, <laughs> którego bardzo kocham i który jest mi bardzo bliskim stworzeniem. I to jest moje takie <laughs> jedyne bezpośrednie połączenie z tym bohaterem, <laughs> jeśli chodzi o mnie w całej tej historii.
Mówiąc o kobietach i psach, mnie zaciekawiło w tym filmie, że jest ta postać jeszcze ekspedientki, która próbuje złapać z bohaterem jakiś kontakt i to się nie udaje. Ty mówisz, że czasami spotkanie z drugim człowiekiem potrafi odmienić ludzkie życie, a tutaj wcale nie z człowiekiem, prawda?
Nie, ja właśnie powiedziałem, być może tak trochę jestem może niekomunikatywny, ale nie, właśnie nie chodzi o to, o człowieka, tylko może chodzić o człowieka, może też chodzić o coś, o napotkaną sytuację, o psa, żółwia, albo mandat na skrzyżowaniu.
<laughs>
Wiesz, chodzi jakby o pewne takie jakby wybicie z zastanej sytuacji.
Widzę, że już tutaj na publiczności pojawiły się pierwsze głosy. Zapraszamy wszystkich.
Ja powiem o dwóch filmach, bo akurat te mi bardzo utkwiły w pamięci. Pierwszy to jest Hycel. Mówi się w Polsce, że jest szczęście w nieszczęściu. Tutaj jest odwrotnie, nieszczęście w szczęściu. I polega to na tym, że mieliście świetny pomysł na film fabularny, który powinien trwać 90 minut. I z tym aktorem, i z tą postacią, zresztą świetnie zagraną przez Janusza. Szkoda, że to jest tylko pół godziny. I tu trzeba powiedzieć reżyserce, która niestety pojechała za daleko, zamiast tutaj przyjechać do nas, bo to jest najważniejszy festiwal dla polskich twórców debiutujących, bo tu się zaczyna ich kariera. Palm Spring to może sobie poczekać. Na początku jest Koszalin. Że proszę przekazać tą uwagę, że to jest temat na bardzo dobry debiut. Właśnie tak powinien wyglądać spójny, ciekawie napisany, dobrze opowiedziany, bez niepotrzebnego przegadania i świetnie prowadzony aktor i bardzo ciekawy temat. Tam jeszcze został zgubiony temat tego, wątek tego białego pieska, który mógłby być taką klamrą i jednocześnie czymś pozytywnym. Niepotrzebny ten piesek tam umiera, odchodzi. Bo to powinno być opowiadane troszeczkę lżej, bardziej komediowo jeszcze i właśnie tak, żeby to się kończyło jakimś optymistycznym przesłaniem, to o czym Janusz opowiadał. Ale sam pomysł jest znakomity i podejście reżyserskie i robota montażowa, aktorska, naprawdę super. Także szkoda tylko, że to jest to pół godziny, bo gdyby było 90, to byłoby naprawdę wspaniale. Natomiast jeszcze chcę powiedzieć o filmie tym ostatnim, że bardzo ciekawe jest to, że filmowcy wchodzą w takie środowisko, próbują pokazywać coś od środka, te postaci, te relacje między nimi, ich podejście do życia. Z punktu widzenia normalnego człowieka to jest wszystko oczywista oczywistość. Natomiast z ich punktu widzenia ludzi, którzy zbłądzili, którzy przeżyli jakieś tam problemy i nie potrafią sobie z tym poradzić, to jest bardzo ciekawe doświadczenie i pokazanie tego w taki sposób jest też pozytywne, bo w tym filmie widać dramat ludzi zamkniętych w więzieniu, że oni nie potrafią przede wszystkim mentalnie przekroczyć tego, co się w ich życiu zdarzyło. Więc to jest też bardzo cenna rzecz, bardzo ciekawy temat i warto tym tropem jeszcze kiedyś pójść. Zachęcam realizatorów i reżysera i może to być fabuła na bazie takiej obserwacji, na bazie tych doświadczeń, może to być pełniejszy dokument, ale podejście jest ciekawe i temat też, także to było ok. Dziękuję.
Okej, chcecie skomentować jakoś?
Ja chcę. Już się nawet wyrwałam wcześniej z tym <laughs> mikrofonem.
Zapraszam.
Ja chciałam powiedzieć, że a propos 90 minut, że plany są takie i być może właśnie wylot Darii do Palm Springs trochę to wytłumaczy, że Daria ma takie plany faktycznie, żeby ten film rozpisać do dłuższej formy, nawet być może uda się z tego zrobić na przykład serial sześcioodcinkowy. To są na razie tylko plany oczywiście, ale z drugiej strony na takim gdzieś etapie, że mogę o tym mówić na pewno. I Daria poleciała właśnie za granicę, żeby o tym gdzieś dalej rozmawiać. Także to taka dygresja z mojej strony. <laughs> A propos 90 minut.
A z mojej strony chciałem panu bardzo podziękować, bo cieszę się, że to w ten sposób było odebrane. Kiedyś się właśnie spotkałem z takim powiedzeniem, też montując inną rzecz, że tak naprawdę to jest ich nieszczęście, a myślę, że jakaś część społeczeństwa myśli, że po prostu zasłużyli na taki los, a to, że zauważył pan człowieka w tych kilku minutach, no to bardzo się cieszę i z roboty montażowej. Dziękuję.
Mamy kolejne głosy. Tutaj jeden. Tylko to idzie, to jest nagrywane, więc wtedy lepiej słychać.
Ja się chciałem tylko spytać, czy w tym filmie więziennym ten pan, który bił kogoś tak, że ten ktoś umarł przez przypadek,
Tak.
ile on dostał lat i ile już odsiedział?
Z tego, co mi wiadomo, jest na wolności.
Aha.
A w którym to więzieniu się działo? Przepraszam, w Łodzi?
To był zakład karny numer 1 w Łodzi.
Aha.
Mhm. Dobra, to na ten moment dziękuję.
A macie kontakt z tymi, czy to się jakoś tak...
Znaczy, wiesz, Martin tam spędził parę miesięcy w tym więzieniu, bo te zdjęcia trwały i trwały i
To kręciliście kiedy, przepraszam?
to był kwiecień 2014, kwiecień 2015, to był taki okrągły rok, więc odpowiem na pytanie o kontakt. Tak, ma stały kontakt z większością ludzi, którzy wystąpili już docelowo. Często z nimi rozmawia, wie gdzie są, wie co robią, więc jakby jest coś więcej niż tylko film.
Super. Mhm. Dzięki.
Ja teraz tak się zastanawiam, że właściwie każdy z waszych filmów w jakiś sposób jest o uwięzieniu. Tak jak psy są więzione, tak to Limbo jako stan uwięzienia, jak i dziewczyny sprzedawane jako żywy towar, no i bohaterowie Żelaznego Alibi. Ale jeszcze chciałem wrócić do ciebie, Jacku, ponieważ ty oprócz tego, że byłeś reżyserem filmu, autorem animacji, to także robiłeś muzykę i wcześniej też pracowałeś z Normanem Leto. I tak się zastanawiam, bo funkcjonujesz trochę pomiędzy takim światem artystycznym a filmowym, jeżeli to w ogóle da się rozdzielić i wydaje się, że dzisiaj coraz, no tu mamy też w konkursie chociażby performera, prawda, że te światy się jakoś coraz bardziej do siebie zbliżają być może. Czy masz takie wrażenie, czy odwrotnie? Czy w ogóle jak siebie określasz? Artysta, filmowiec, animator,
Mhm.
muzyk?
Obecnie jestem na piątym już roku studiów na ASP w Krakowie. Ten film jest częścią tego, co robię na studiach, chociaż muzyka, jaką w nim zastosowałem, pochodzi z pewnych doświadczeń, których nauczyłem się gdzie indziej. Między innymi w tym okresie współpracy z Normanem. To jest, jeśli pytasz o muzykę, tam wykorzystałem jeden utwór, który stworzyłem bodajże w roku 2013 na bazie różnych znalezionych emulacji syntezatorów analogowych. Zawiera dużą ilość harmonii generowanych procesualnie, to znaczy nie są to Nie jest to raczej myślenie akordowe. I to jest w ogóle nie cały utwór, ja go tutaj włożyłem może mniej więcej połowę, bo we wcześniejszych wersjach montażu to były takie pomysły, żeby tą muzykę rozciągnąć na prawie całość filmu. Ostatecznie ta muzyka została zredukowana tylko do fragmentów, głównie do dżungli. Natomiast wolałem wybrać na większość udźwiękowienia nagrania terenowe. Czyli większość materiału została udźwiękowiona w sposób perkusyjnego dobierania odgłosów zarejestrowanych w terenie.
A jeżeli chodzi o te dwa światy, no bo chociażby filmy Normana Leto, one pokazywane są raczej w galeriach niż w kinie i to no w dużej mierze galerie się trochę zamieniły z White Cube na Black Cube i coraz więcej filmów pokazuje się w galeriach, no a z drugiej strony, co myślę, że tutaj trochę też czuć, no coraz więcej filmów artystycznych, czy też tworzonych przez artystów, niekoniecznie po szkołach filmowych, pokazywanych jest w kinach.
Aha, o tym, tak.
I czy jest tu jakaś synergia, czy czujesz się tego częścią?
Właśnie nie zastanawiałem się do tej pory nad ile to było podzielone, czy jest i na ile się łączy, więc trudno mi w tej chwili o jakieś refleksje na ten temat. Mogę powiedzieć, jak to wygląda z mojej strony, że nie odczuwam właściwie podziałów w tym momencie. Według mnie jest to pewna ciągłość i trudno tutaj wytyczać granice. Chyba że może naprowadzisz mnie jakoś w sensie, o którym jakby dokładniej momenty ci chodzi. Bo te filmy, bo wcześniej mówiłeś o obiegu galeryjnym, prawda?
Tak.
Rzeczywiście jest taki patent, prawda, że wystawia się różnego rodzaju prace, na przykład obrazy, a film po prostu jest podczas wernisażu, prawda, leci.
A ty byś chciał, żeby twoje filmy były pokazywane w galerii czy w kinie?
Ja do tej pory kilkakrotnie już prezentowałem filmy w postaci obiektów, czyli telewizor. Bardzo lubię niewielkie telewizorki, takie 14-calowe na przykład, które wyświetla w lupie. Miałem też projekcje na ścianie, też zalupowane. Także trudno mi powiedzieć, co wolę. To raczej sytuacja nadarza się taka, że jest sytuacja bardziej kinowa albo galeryjna.
A ten konkretny obraz, który widzieliśmy dziś, Limbo, tworzyłeś go z myślą o jak dużym ekranie i jakim kontekście?
Mhm. Myślę, teraz właściwie nie miałem konkretnego zamiaru, że tworzyłem z myślą, natomiast myślę, że jest bardziej kinowy obecnie, w takiej formie, obecnie tak myślę.
Chociaż była też sytuacja, że był wyświetlany w lupie na jednej wystawie, ale tak myślę, bardziej kinowy.
Okej, mamy jeszcze tutaj szczere głosy na sali. To pomału może się będziemy zbliżać do końca w takim razie, ale jeszcze chciałem zapytać Piotra Matysiaka, ponieważ ten twój film, no on robi wielkie wrażenie pod względem właśnie takim technicznym. Wiem, że też robisz na przykład zdjęcia podwodne, tak? I czy w ogóle ta ścieżka reżyserska cię interesuje? Czy to jest jakiś taki jednorazowy wybryk, a tak naprawdę chcesz po prostu być operatorem świetnym? No myślę, że tutaj już pokazałeś, na co cię stać.
To znaczy zdecydowanie w pierwszym rzędzie jak gdyby na razie jestem operatorem. Jeżeli chodzi o reżyserię, to sobie na razie tylko i wyłącznie eksperymentuję. Wcześniej też zrobiłem dość mało przystępny film, w sensie nie w tym guście, troszeczkę bardziej spokojny, taki film, w którym się z kolei oczekuje. Czyli jak gdyby jeżeli dotykam, to jakichś takich emocji po prostu, które chcę rozciągać. Ale poza zdjęciami podwodnymi robiłem też zdjęcia do animacji, do filmu, który zresztą też tu będzie pokazywany, zdaje się w piątek, do filmu Anity Kwiatkowskiej. Więc jak gdyby tak, w pierwszym rzędzie operator, reżyseria może kiedyś, ale to jest jak gdyby jeszcze nie wiem.
Dobrze, bo jest ostatnia szansa, jeżeli ktoś chciałby zadać pytanie, bądź podzielić się wrażeniami po seansach. A jeżeli nie, to myślę, że większość z nas się przeniesie do festiwalowego klubu i tam jeszcze będzie można porozmawiać w bardziej kameralnych, jeszcze bardziej kameralnych okolicznościach. Dobrze, to dziękuję wam serdecznie, że przyjechaliście do Koszalina, że chcieliście porozmawiać z publicznością i widzimy się wieczorem zapewne. Dziękuję także wam, że byliście z nami.